Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie. On sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. A gdy stan zboża na to pozwala, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: Z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki powietrzne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodni bracia w kapłaństwie, na czele z księdzem proboszczem, a szczególnie ty, czcigodny księże neoprezbiterze, drogi Kamilu, wielce szanowni i drodzy rodzice księdza Kamila, Edmundzie i Joanno wraz z rodziną, drodzy bracia i siostry. W zakrystii kościoła pod wezwaniem Świętej Opatrzności Bożej w Warszawie ponad 2 tygodnie temu, dokładnie w sobotę 29 maja, zaraz po święceniach, ksiądz Kamil zwrócił się do mnie z prośbą, żebym wygłosił homilię na jego parafialnych prymicjach. Neoprezbiterowi się nie odmawia, ponieważ ponad 25 lat już mam kontakt z alumnami naszego lubelskiego seminarium. Głosiłem już kazanie prymicyjne, w którym jest bardzo dużo pięknych i wzniosłych myśli o kapłaństwie. Ale kiedy przeczytałem dzisiejszą Ewangelię, zostawiłem to kazanie w szufladzie, ponieważ dzisiejsza Ewangelia mówi, zapisał to święty Marek, że Pan Jezus w wielu przypowieściach głosił ludziom naukę, a bez przypowieści w ogóle do nich nie mówił. Metoda Jezusa chyba najbardziej skuteczna. Postanowiłem więc i ja na tym kazaniu prymicyjnym, mówiąc do was wszystkich oczywiście, bo Słowo Boże odnosi się zawsze do wszystkich, szczególnie księdzu neoprezbiterowi Kamilowi zadedykować dwie przypowieści. Pierwsza będzie to przypowieść o trzech córkach pewnego króla.
Kiedy doszły już do wieku dojrzałego, król przywołał je przed siebie, zapytał najstarszą z nich: powiedz mi, moja droga, jak ty mnie kochasz? Ona bez wahania odpowiedziała: ja kocham cię jak słońce, które daje światło, ciepło, daje życie. Ta odpowiedź bardzo się królowi spodobała. Zadowolony powiedział: siądź po mojej prawicy, odtąd tu będzie twoje miejsce. Zapytał drugą, średnią: a teraz ty powiedz, jak ty mnie kochasz? A ona odpowiedziała: kocham cię jak najbardziej, najpiękniejsze, najlepiej wyszlifowane diamenty. Również ta odpowiedź królowi się spodobała i mówi do niej: chodź, siądź po mojej lewicy, odtąd zawsze będzie tutaj twoje miejsce. I zwrócił się wreszcie do najmłodszej: a teraz ty, najmłodsza moja córko, powiedz, jak ty mnie kochasz? Długo myślała i w końcu powiedziała: ojcze, ja kocham ciebie jak sól kuchenną. Konsternacja. Król nie mógł wymówić żadnego słowa. Na jego obliczu pojawił się gniew. Wstał i mówi: jak śmiesz porównywać mnie do czegoś tak pospolitego, jak sól kuchenna i swoją miłość do mnie. Zejdź mi z oczu. Za obrazę majestatu, crimen lese majestatis, masz opuścić moje królestwo. Posłuszna woli ojca, udała się na wygnanie, poszła do sąsiedniego królestwa. Tam zapukała do bram zamku króla ościennego państwa i poprosiła o jakąś pracę. Powiedziała, że umie gotować. Przyjęto ją do kuchni. Bardzo szybko okazało się, że jest bardzo zdolną kucharką i została mistrzynią kuchni. Minęło wiele lat i do tego zamku, gdzie była ta najmłodsza jego córka, przybył w odwiedziny jej ojciec, król. Gospodarz urządził wspaniałą ucztę. Oczywiście wszystkie potrawy przyrządzała ta najmłodsza córka jako mistrzyni kuchni. Niesiono wszystkie potrawy, bardzo piękne okazało, i zaczęto je spożywać. Ale co się okazało?
Po pierwszym kęsie wszyscy te potrawy, wszystkie bez wyjątku wypluwali. Byli zdegustowani. Nie chcieli tego jeść. Tego się nie dało po prostu jeść. Gospodarz tego zamku również się zdenerwował, przywołał tę córkę i mówi: ty jesteś odpowiedzialna za kuchnię? Za przyrządzone te dania? Tak. Coś ty wyprawiała. Tego się nie da jeść. A ona mówi: bo wiedziałam, że dzisiaj w tym zamku pojawi się mój ojciec. A ja wiedziałam, że on nienawidzi soli. I ja, kierując się takim uczuciem miłości do niego, do wszystkich potraw dosypywałam cukru. Po prostu je wszystkie cukrzyłam. Drugie opowiadanie, druga przypowieść o trzech synach. Trzy matki szły do studni z pustymi dzbanami po wodę. I w drodze rozmawiały o swoich synach. Jedna mówi: ja to mam się czym pochwalić. Mój syn cudownie śpiewa. Jak on śpiewa, to ptaki milkną. A mój, mówi druga, jest niezwykle sprawny, wygimnastykowany, wysportowany. On robi takie piękne koziołki, fikołki w powietrzu, fiflaki. Tak to się w języku sportowym nazywa. Wszyscy go podziwiają. A trzecia mówi: a mój syn nie ma żadnych z tych talentów, żadnych specjalnych zdolności. Jest po prostu moim synem. Doszły do studni, przy której siedział starszy człowiek, znany w całej okolicy mędrzec. Kobiety zaczerpnęły wody, wzięły swoje dzbany, zaczęły iść z powrotem, ale niedaleko odeszły od studni, jak naprzeciw nich wyszli owi trzej synowie, o których była mowa przed chwilą. I pierwszy z nich, widząc matkę, zatrzymał się i zaczął cudownie śpiewać. Rzeczywiście miał niezwykły talent. Wszyscy byli zasłuchani. Kiedy skończył, drugi zaczął wywijać w powietrzu fikołki. Rzeczywiście, jak najlepszy cyrkowiec. A trzeci Podszedł do matki, wziął od niej ten ciężki dzban wody i zaczął nieść zamiast matki. Matki skorzystały z obecności tego starca, mędrca znanego w okolicy. Podeszły do niego i zapytały: ty jesteś mądrym człowiekiem, powiedz nam, postawa którego z tych trzech synów najbardziej cię zachwyciła? Jakie talenty? A starzec odpowiedział trochę dziwnie. Jakich trzech synów? Ja zobaczyłem tylko jednego. Święty Marek zapisał, że Pan Jezus swoim uczniom te przypowieści, które im wygłosił, tłumom, wyjaśniał wszystko na osobności swoim uczniom. I teraz jest czas na wyjaśnienie tych dwóch przypowieści. Jak powiedziałem, one są adresowane też do nas, ale w szczególny sposób na prymicjach kapłańskich chciałbym przemówić do księdza Kamila. Błędem najmłodszej córki z pierwszej przypowieści było to, że kierując się afektem do ojca, do potraw nie dodawała soli, ale wszystkie je cukrzyła. Cukrzenie potraw to symbol pochlebstwa, lizusostwa, wazeliniarstwa wobec ludzi, kosztem prawdy, którą symbolizuje sól. To tak zwana poprawność polityczna i poprawność religijna, kiedy się mówi tylko to, co się ludziom podoba. Drogi księże Kamilu, obyś nigdy nie kierował się w swoim nauczaniu, przepowiadaniu, które jest pierwszym zadaniem prezbitera, tym, co się ludziom podoba i tym, co się władzy podoba, tak państwowej, jak i kościelnej. Ale żebyś zawsze mówił ludziom to, co Bóg chce im powiedzieć, nawet jeśli nie zyskasz aplauzu i sympatii, i uznania w ich oczach. Bądź wierny prawdzie Ewangelii.
Błędem dwóch pierwszych synów było to, że chcieli się przed ludźmi popisywać swoimi uzdolnieniami, talentami. Drogi księże Kamilu, nie jest najważniejsze w kapłaństwie to, jakie masz uzdolnienia. Nie musisz ładnie śpiewać. Nie musisz być sprawnym organizatorem. Nie musisz znać się na najnowszych technologiach komunikacyjnych. Choć jeżeli masz takie zdolności, a wiem, że ty je masz, to bardzo dobrze. Dziękuj za to Bogu. Ale są w kapłaństwie sprawy o wiele ważniejsze. Bądź dobrym synem Boga. Umiej uklęknąć przed Nim w geście adoracji. Niech tak widzą Ciebie ludzie. Kiedy ja wchodziłem w swoje kapłaństwo, jeden z doświadczonych kapłanów naszej diecezji, jeszcze żyjący, powiedział takie słowa: jaka modlitwa, takie kapłaństwo. A święty Hieronim, mówiąc do kapłanów, to było przed laty, powiedział: Semper in manu tua sacra sit lectio, numquam de manu tua et oculis tuis recedat liber. Czyli czytaj wciąż Pismo Święte. Niech nigdy nie wypadnie z twojej ręki i sprzed twoich oczu. Również dobra książka. Powinieneś się całe życie dokształcać, abyś miał co ludziom przekazać, abyś umiał Słowo Boże odwieczne zaktualizować. Bądź dobrym synem Maryi. Niech z twoich rąk nigdy nie wypadnie różaniec. Bądź dobrym synem Kościoła wreszcie. Nie trzymaj tylko albo nie przede wszystkim z możnymi tego świata, z ludźmi, którzy mają znaczenie, którzy są w układach. Nie szukaj takich układów. Umiej zauważyć ludzi prostych, którzy nic ci nie są w stanie ofiarować, poza może dobrym słowem i modlitwą. A to jest największa wartość. I życzę ci, abyś bardzo często w swoim życiu kapłańskim był zmęczony.
Zmęczony pracą dla ludzi, dla Kościoła. Bo kapłan zmęczony to kapłan szczęśliwy. I to, co się życzy wszystkim kapłanom, życzę Tobie, abyś do końca swojego życia był wierny złożonym ślubowaniom w dniu święceń i abyś do końca Twoich kapłańskich dni, oby były jak najdłuższe, był zawsze gorliwym kapłanem, zatroskanym o chwałę Boga, o uświęcenie Jego imienia i o zbawienie ludzi. Amen.